Społeczność Zespołu Szkół Ogólnokształcących numer cztery imienia Herberta Clarka Hoovera w Rudzie Śląskiej zorganizowała wybory prezydenta Stanów Zjednoczonych. W czasie, gdy pierwsze amerykańskie stany rozpoczynały głosowanie, w Rudzie trwało już liczenie głosów elektorskich. Symulacja odbywa się bowiem zgodnie z zasadami wyborów amerykańskiej głowy państwa. W zabawie udział wzięli nie tylko uczniowie placówki organizującej to wydarzenie. Zaproszono do niej również wszystkie szkoły ponadgimnazjalne i większość gimnazjów z Rudy. Poszczególnym rocznikom lub klasom, biorąc pod uwagę ich wielkość, przypisano konkretne stany oraz przypadającą na ten stan liczbę głosów elektorskich.
Nasi nauczyciele wiedzy o społeczeństwie bardzo chętnie włączali się w, w takie prawybory, które organizowali na lekcjach W O S u i w momencie, gdy szkoła otrzymała imię Herberta Clarka Hoovera, czyli jednego z prezydentów Stanów Zjednoczonych, doszliśmy do wniosku, że fajnie by było też zorganizować wybory na prezydenta Stanów Zjednoczonych. I to się pierwszym razem udało, tylko w naszej szkole, a później coraz więcej szkół się włączało.
No właśnie, możemy już chyba mówić o tym, że te wybory w Rudzie Śląskiej to już taka e, tradycja. Po raz trzeci e, zagłosowali uczniowie waszej szkoły i nie tylko.
Tak, tak, faktycznie już to się wydaje jakby tradycją. Gdy rzuciłem to hasło na początku roku szkolnego, jakoś nie było żadnego sprzeciwu ze strony nauczycieli wiedzy o społeczeństwie, historii. Wręcz tylko troszkę się zdziwili, gdy okazało się, że tyle szkół chciało wziąć udział w tych wyborach.
Przedstawiciele młodzieży, wcielając się w elektorów, przekazywali informacje na temat zwycięzcy w danym stanie, a wyniki szybko zliczano. Na początku na prowadzenie wyszedł Donald Trump, jednak ostatecznie Hillary Clinton pokonała go olbrzymią przewagą głosów.
Reprezentuję Maryland, i tutaj jeszcze Minnesotę, Arizonę i oraz in, y, Karolinę Południową.
A jak będziecie głosować? Na kogo?
Na Hillary Clinton.
Dlaczego ta kandydatka?
Y, Ponieważ nie jest taka kontrowersyjna jak Donald Trump, no, jest on zamieszany w jakieś afery. No, wybraliśmy Hillary Clinton.
Ja osobiście jestem za Hillary Clinton, tak jak mój stan i mój rocznik z Z S O numer dwa imienia Gustawa Morcinka.
Dlaczego wybraliście tą kandy- kandydatkę?
Jakoś tak bardziej wzbudziła nasze zaufanie i przekonanie, że to jej należy się to stanowisko prezydenckie.
No, mój głos zostanie przeznaczony dla Donalda Trumpa.
Dlaczego ten kandydat?
No, głosowanie, które odbyło się w tym stanie, no, pokazało, że ludzie z tego stanu akurat właśnie chcą Donalda Trumpa. Nie wiem dlaczego osobiście, ponieważ według mnie no, Donald Trump nie jest osobą godną, aby zasiąść na, powiedzmy, tym tronie Ameryki, ponieważ jest to bardzo niebezpieczny człowiek.
Na kogo oddacie swój głos?
Na Hillary Clinton.
Ja Oklahomę i Teksas.
Na kogo oddacie głosy?
Na pewno na Hillary Clinton.
Dlaczego?
Uważamy, że na tym stanowisku bardzo dobrze się spełni. Myślimy, że będzie dobrym prezydentem.
Jak będziesz głosować?
No, na panią Clinton.
Dlaczego ta kandydatka?
Um, nie wiem, jakoś mi się spodobała ta pani.
Wyniki poprzednich dwóch symulacji przeprowadzonych w Rudzie Śląskiej pokryły się z oficjalnymi rezultatami wyborów prezydenta Stanów Zjednoczonych. Czy tym razem będzie podobnie?